Podcast literacki Big Book Cafe.
Książka w pięć pytań i pięć minut.
Podcast literacki Big Book Cafe to najkrótsze i najbardziej osobiste recenzje książek.
Co dwa tygodnie rozmawiamy o jednej.
Pytamy wprost, a odpowiadamy szybko i szczerze.
I szczerze.
Odcinek trzydziesty pierwszy. Dzień dobry, witajcie w trzydziestym pierwszym już odcinku naszego podcastu Książka w pięć pytań i czasami udaje się również w pięć minut. Dzisiaj rozmawiamy o książce Ostatni dom na zapomnianej ulicy Cartiony Ward, o książce, której bardzo głośno, choć ja w sumie nie do końca rozumiem dlaczego i dlatego będę pytać dzisiaj o to Anię Król, która u nas w Fundacji Kultura Nie Boli jest taką specjalistką i dosyć intensywnie konsumującą osobą książki gatunkowe, czyli kryminały, thrillery i wszelkie temu podobne podgatunki.
No i w ten sposób Paulina wygłosiła właśnie również moją kwestię, która miała brzmieć mniej więcej tak. A Paulina jest osobą, która nie czyta raczej literatury gatunkowej, w przeciwieństwie do mnie, więc będę musiała się natrudzić, żeby ją do tej książki przekonać. Tak czy inaczej zaczynamy rozmowę.
Ania, zadaję pięć pytań, na które starasz się odpowiedzieć w ciągu minuty, na każde z nich. A to prawda, że ja rzadko czytam literaturę gatunkową, bo ona zawsze jakoś przegrywa z innymi poważnymi tytułami literatury non-fiction albo literatury pięknej. Ale trochę mnie zaciekawiło to, że wokół tej książki jest dosyć niezwykła aura ekscytacji i takiej niesamowitości. No bo tę książkę rekomendują absolutnie największe gwiazdy gatunku. Stephen King napisał, że rzuciła go na kolana, a A J Finn, że jest niesamowita i bardzo odważna. Czy to jest przesada, czy te zachwyty są jakoś zasłużone, a jeżeli tak, to właściwie czego one dotyczą? To znaczy tematu, fabuły takiej super świetnej, czy jakiegoś fachu literackiego Cartiony Ward? Bo to nieznane też nazwisko u nas.
Ja myślę, że te zachwyty są uzasadnione, tak bym powiedziała, i dotyczą z całą pewnością nie, tak myślę, nie fabuły jako takiej, nie przebiegu tej historii, choć poniekąd ma to również związek z formą, ale właśnie tego, w jaki sposób ta książka jest napisana. Jest ona kompletnie różna od wszystkiego, co znam, jeśli chodzi o literaturę gatunkową, jeśli chodzi o thriller, z kilku powodów. Po pierwsze, dlatego, że ta książka, opowieść zawarta w tej książce jest prezentowana z perspektywy kilku osób, w dodatku bardzo tajemniczych. W sumie cokolwiek więcej wiemy tylko o głównym bohaterze, który jest jednym z narratorów. Inne postaci to mała dziewczynka i kotka, które wydawałoby się, że mieszkają właśnie u niego.
Więc ta historia w zasadzie w ogóle nie toczy się fabularnie. W sumie dość dużo wiemy na samym początku, przynajmniej tak nam się wydaje, a przez to, że mamy trzy takie strumienie, przynajmniej trzy, bo później jeszcze dochodzą nowe strumienie, strumienie narracyjne, to w zasadzie cały wysiłek polega na tym, żeby się zorientować, kto mówi co i czy to ma się jakoś do tego, co mówi ktoś inny.
Okej, dobra, brzmi to trochę enigmatycznie, ale tak musi być, kiedy rozmawiamy o książce, której fabuły de facto zdradzić nie można.
<laughs>
Ale może możesz mi odpowiedzieć na pytanie dotyczące samego tytułu tej książki. Ostatni dom na zapomnianej ulicy. Kto w tym domu mieszka? Do jakich zdarzeń tam dochodzi? Czy on rzeczywiście jest taką główną scenerią akcji tej powieści?
No i to jest znowu pytanie, na które dość <laughs> trudno odpowiedzieć, żeby nie zdradzić tego, czego dowiadujemy się na końcu. A ta książka naprawdę dość długo, chciałam użyć wyrazu ciągnie się, ale to by oznaczało, że jest w tym coś negatywnego, ale dość długo ta narracja się toczy i bardzo długo nie wiemy kompletnie, o co chodzi. Albo wydaje nam się, że wiemy, kim są bohaterowie i co im się przytrafiło, ale wciąż nie mamy pewności, a na koniec okazuje się, że w ogóle się kompletnie myliliśmy. Więc żeby nie zdradzić, faktycznie wszystko, co się dzieje zarówno w tym realnym świecie, jak i w głowach bohaterów ma miejsce w jakiejś takiej zapomnianej uliczce, która kończy się wejściem w las, w mieście, o którym kompletnie nic nie wiemy. Na ulicy mieszka zaledwie kilka osób. To sąsiedztwo jest jakieś takie bardzo niedookreślone, nikogo nie ma blisko, więc właściwie ten dom jest jakiś taki sam sobie pozostawiony. O tym domu akurat wiemy całkiem sporo, bo wiemy, jak wygląda, wiemy, że ma zabite okiennice, więc wygląda trochę jak taka rudera, w której wydarzyło się coś złego. Myślę, że bardzo dobrze może właśnie pasować do scenerii takiego filmu albo książki, w której coś złego z całą pewnością w tym domu się święci.
Okej, no dobra. A powiedz mi jeszcze o tym ciekawym zabiegu narracyjnym, bo jak rozumiem, to jest jakaś wyjątkowa zaleta tej książki, że mówią do nas zaskakujące postaci, nie do końca wiemy, kim są, albo coś nam się wydaje. Powiedz mi, co w tym zabiegu y, działa. No bo ja tak sobie myślę, że mnie by to wkurzało, że nie wiem kto i o czym, ale rozumiem, że tam jest jakiś magnetyzm w tym, tak?
Ja myślę, że nie jesteś daleka od <laughs> prawdy. Jest w tym coś denerwującego. Przynajmniej ja miałam takie uczucie przez pewien czas czytania tej książki, bo jestem chyba przyzwyczajona też do literatury tego gatunku, w której wszystko dzieje się dość szybko i jednak no, bohaterowie są dość oczywiści, tak? To znaczy ktoś jest zły, ktoś jest dobry, ktoś kogoś goni, ktoś kogoś ściga, ktoś chce rozwiązać jakiś problem, jakąś zagadkę, więc ta akcja toczy się do, dosyć potoczyście.
A tutaj w zasadzie nie dzieje się nic. To znaczy mamy jakiś dom, w tym domu jakich, jakichś mieszkańców, y, którzy opowiadają o tym, co widzą lub co czują. W dodatku, tak jak powiedziałam, dwójka z tych narratorów to jest mała dziewczynka oraz kotka, więc ich język jest dość infantylny, no taki, jaki by przypisać można by kotu i móc sobie wyobrazić, <laughs> jakby kot do nas mówił albo nas obserwował, to co by widział. No kot opowiada świat po kociemu. Jest to dość urokliwe, natomiast na dłuższą metę może być męczące dla takich czytelników, którzy no właśnie spodziewają się takiej akcji pach, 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 tutaj się dzieje, tu się dzieje, tu lecimy do przodu i, i za chwilę zdarzy się coś nowego. Do tej książki trzeba mieć cierpliwość.
Może dlatego A J Finn mówi, że to jest książka naprawdę odważna. Ale skoro o A J Finnie, autorze jednej z najbardziej popularnych i też zekranizowanych z powodzeniem powieści kryminalnych, czy myślisz, że z takiej książki, tak dziwnie napisanej, gdzie właściwie ta niewiadoma jest jakąś wielką siłą bardzo długo, z tego można zrobić hit kinowy? Bo wydaje się, że tak jest o tej książce głośno. Ona jest bestsellerowa w bardzo wielu krajach. Czy ty myślisz, że ktoś się pokusi o to, żeby ją zekranizować?
Myślę, że tak. Wyobrażam sobie, że może nawet jest to bardziej materiał na serial niż na film, dlatego że serial daje też taką możliwość, żeby ekranizować coś, co składa się z jakiejś sekwencji wydarzeń, tak? Gdzie tych wydarzeń jest więcej, gdzie ta historia jest dłuższa, gdzie trochę więcej się dzieje i nie trzeba wszystkiego próbować wcisnąć w godzinę dwadzieścia filmowej narracji. Więc myślę, że tak. Wyobrażam sobie, że mogłabym na platformie Netflix taki serial obejrzeć. No w tej książce jest na pewno wszystko to, co jest potrzebne do dobrego thrillera. Jest atmosfera grozy, jest bohater, a właściwie antybohater, człowiek, z którym się kompletnie nie utożsamiamy. Im bardziej go znamy, tym bardziej wydaje nam się odrażający. A potem jeszcze ten twist na koniec, kiedy naprawdę przecieramy szeroko oczy, bo okazuje się, że bardzo wiele znaków tej narracji, która jest no właśnie tak długo nam jakoś sączona, mogłoby wskazywać na to, co się wydarzy, a jakoś je pominęliśmy i, i na nie nie zwróciliśmy uwagi.
A propos tego pomijania i niezwracania uwagi też w pierwszym czytaniu, czy ty myślisz, że to jest taka książka, do której mogłabyś wrócić? I czy to musi być tak, że trzeba by całkowicie zapomnieć tę fabułę, żeby mieć jakąś ponowną radość z czytania? Bo ja się zawsze zastanawiam, czy te książki, thrillery, kryminały, czy to jest taka koniecznie przyjemność na jeden raz? Czy, czy można chcieć wrócić?
Myślę, że to, to akurat, te, ten akurat tytuł nie jest takim... Hmm, to jest trudne pytanie, takie powiedziałabym bardzo, bardzo nieoczywiste, czy też odpowiedź na to pytanie jest bardzo nieoczywista, bo myślę sobie, że z jednej strony nie, kompletnie nie wyobrażam sobie, żebym miała książkę, tę książkę czytać raz jeszcze, bo w zasadzie to, co jest największym jakimś fanem związanym z jej czytania, mam już za sobą. Wiem, jak to się, ta historia się kończy. Ten twist jest mi już znany, więc no to zaskoczenia po raz drugi nie będzie. Z drugiej strony być może jej przeczytanie raz jeszcze no jakoś by mi Miło, że właśnie część z tych informacji, z których gdzieś utkana jest ta, ta cała opowieść, były po drodze i nie zwracałam na nie uwagi, a potem okazują się jakoś bardzo istotne czy, czy kluczowe nawet. Ale chyba musiałabym mieć jakiś e, e, bardzo dobry powód, żeby do niej wrócić. Na przykład
Ja myślę, że takim powodem jest na przykład noszenie się z zamiarem napisania powieści kryminalnej, czyli że to, to wyobrażam sobie, że jeżeli ta książka zrobiła tak wielkie wrażenie na Kingu i Finnie, to, to to jest takie uznanie zawodowców, którzy jakoś doceniają to, że, że Cartiona Ward, zresztą dosyć młoda autorka, zrobiła jakiś myk, którego oni, oni na ringu tym swoim, no jednak jakiejś rywalizacji gatunkowej nie stosowali. Ja się z tobą na koniec podzielę takim małym wyznaniem. Znaczy, ja nie mam czasu czytać dla rozrywki powieści kryminalnych, ale właściwie bardzo bym chciała. I tak naprawdę y, zawsze liczę, że w jakieś święta Bożego Narodzenia, a takie gdzieś tam już majaczą na horyzoncie tego roku, tak, y, to ja sobie odkładam taką kupkę właśnie książek, które mogłabym przeczytać dla czystej przyjemności bycia w tej historii wtedy, kiedy ona trwa, do ostatniego słowa.
Takie czasem się zdarzają.
I wydaje mi się, że z tego, co mówisz, to Ostatni dom na zapomnianej ulicy jest dobrą kandydatką na sam szczyt takiego mm, y, świątecznego stosika.
No to życzę ci bardzo takiej dłuższej, dłuższej przerwy i rzucenia się w wir opowieści kryminalnych. Ostatnio było ich trochę, całkiem niezłych, więc wydaje mi się, że spokojnie przez całe święta możesz się w nich zaczytywać.
To ja sobie kładę y, Ostatni dom na zapomnianej ulicy na moją świąteczną kupkę, a Państwa zapraszamy do księgarni Big Book, księgarnia big book cafe kropka p l albo odwrotnie, bo ja zawsze mylę te adresy. W każdym razie w naszej internetowej księgarni, księgarni stacjonarnej czeka ta książka, wiele innych czekamy my, chętnie osobiście doradzimy, y, jakie książki sprawdzone przez nas w czytaniu warto mieć.
A na dziś to wszystko. W kolejnym odcinku naszego podcastu ja z kolei przepytam Paulinę Wilk, a to z powodu książki Agaty Tuszyńskiej pod tytułem Ćwiczenia z utraty. Zapraszamy.
Do usłyszenia. Więcej o książkach opowiemy Wam osobiście, jeśli odwiedzicie Big Book Cafe, czyli księgarnię, kawiarnię i Centrum Wydarzeń Literackich.
Wejdźcie na big book cafe kropka p l lub odwiedźcie nasz profil na Facebooku.
Big Book Cafe.
Czytam, żyję.
Gadam.